Dobry wieczór, witam serdecznie całą brać studencką. Jest mi niezmiernie przyjemnie, że będę mógł prowadzić ten festiwal sam jako artysta, ale niestety dzisiaj w innej roli.
Pomysł właśnie tego ogólnopolskiego wspaniałego przeglądu wyszedł od studentów, czyli od Machiny Kultury, Stowarzyszenia Machina Kultury. Proszę Państwa, brawo dla nich. Brawo. Jury w składzie Artur Stochla, przewodniczący, szef Machiny Kultury. Brawo. Pan Radosław Zieliński, członek Machiny Kultury. Jacek Pokornowski i ja, Krystyna Tylicka, jako przewodnicząca tego męskiego zgrupowania. Kraków ma swój przegląd, Pakę, Warszawa ma przegląd, Kielce. Dlaczegoż Toruń nie ma mieć przeglądu? Toruń, który słynie z wielkiego astronoma Mikołaja Kopernika, będzie słynął również z przeglądu Zębatka. Brawo.
A teraz chciałem przedstawić pierwszego wykonawcę festiwalu, stand-upowca, który przyjechał do nas z Lublina. Jest to Łukasz Szampanek Szymanek w programie kabaretowym Spotkanie z Aktorem.
Jestem gwiazdorem, tłumów idolem, szokuję wszystkich. Mój styl i wdzięk. Moja uroda, intelekt i słowa wzbudzają w ludziach podziwu jęk.
Zmiłuj się, waćpan, poluj ciszej nieco, bo mi na górze szyby z okien lecą. A na to Gaweł, wolno ci Tomku w swoim domku. Cóż było robić? Paweł ani pisnął, wrócił do siebie i czapkę nacisnął. Nazajutrz Gaweł jeszcze smacznie chrapie, a tu z powału co mu śmu na łeb kapie. A splaśnięcie? Zerwał się z łóżka i pędzi na górę. Stuk, puk, zamknięto. Spogląda przez dziurę.
Radość.
Z radości radość. I widzi, a cóż tam? Cały pokój w wodzie.
A smutek?
Paweł z wędką siedzi na wodzie.
Co wać pan robisz? Znamy w Toruniu przesądy teatralne? Jaki macie piękny lalki aktora? Może znacie jakieś przesądy? Aktorzy mają tysiące przesądów. Ot na przykład wczoraj na próbie do nowej sztuki kolega ziewnął. Reżyser to zobaczył i zaczął krzyczeć. To zły znak, bo spektakl jest nudny i widzowie będą na nim zasypiać! Nastąpiła przerwa, podczas której wszyscy, aktorzy, administracja, obsługa techniczna oraz panie szatniarki, wszyscy musieliśmy udać się do baru i napić się kawy, aby odpędzić nieszczęście. A takiej kawy jak w Polsce nie ma w żadnym kraju. W Polsce w domu porządnym z dawnego zwyczaju jest do robienia kawy osobna niewiasta. A to jeszcze nic. Ktoś inny nie mógł wytrzymać i podczas próby wyszedł do toalety. Reżyser to zobaczył i zaczął krzyczeć. To zły znak! Bo na spektakl przyjdą same szkoły i bachory będą przeszkadzać ciągłym łażeniem do kibla na siku. Nastąpiła przerwa, że mogę każdym być. Najbardziej pragnę być sobą. Aktor się kryje w każdym z nas. Lecz prawda to ważne słowo.
Przyjechał do nas z Lidzbarka Warmińskiego. To na szczęście. Kabaret Dworski zaprezentuje swoją sztukę, która nazywa się I podawał wiek wiekowi, perypetie chucią pisane i inne defloracje. Dziękuję bardzo. Zapraszam na scenę kabaret Dworski.
Co to za czasy? O, stanął mi. Przepraszam bardzo, który to wiek? A, kobiet o wiek się nie pyta. Przepraszam bardzo, który to wiek? Właściwy, czyli który? Każdy był właściwy. Nie wiecie? Przepraszam bardzo, który to wiek? XXI? To żeśmy dobrze popalowali. A na przykład jak się zdybie taką dziewkę na wsi, to ile batów można dostać?
Oj, dużo.
Dużo to ile?
Ze 200.
Ze 200? U nas to z 15. To u nas chyba było lepiej. Wiecie co? To my wam pokażemy, jak to kiedyś było. Ja się pytam ile? Podstawowe pytanie świata, no.
Drobniaczki, 20 denarów.
20 denarów. Czyś ty kobieto szalała? Za 20 denarów to ja sobie ze 100 chłopa na rok wynajmę. Idź sobie czochraj, proszę bardzo. Idź, czochraj.
Dobrze. A więc w takiej beznadziejnej sytuacji ja nie wiem, jak my się pokażemy na dworze u sąsiadów. W tych łachmanach. Przecież ja już którą dobę w tym chodzę. Drugą!
Pójdźmy, ośmieszmy się. Czemu nie? Oczywiście, teraz.
Katerynko, nie nakręcaj się, nie nakręcaj. Ja to wszystko załatwię.
Czyli jednak kupisz.
No postaram się, żeby ciebie na dwór nie zaproszono. <laughs>
Dziś prawdziwych rycerzów już nie ma. Ni z niewoli, ni porwie odda. Spowszedniało to życie, cholera. Jakże dawnego dreszczyku mi brak.
A zalisz, jesteś podobny do mego psa?
Dlaczego?
Wierny i głupi, że trzeciego razu możesz nie dożyć.
No panie, mówię po raz drugi, że jakbym śmiała, trzeci raz już nie będę się śmiał.
Już wystarczy. Idź znajdź miejsce bez pokrzyw. Przygotuj się do odpędzania komarów. Aha, i weź ten edykt królewski. I tak był do dupy. <laughs> To był żart.
A! <laughs> Ale dobry. <laughs>
Bierzesz kawałek chleba i podsuwasz im do samego pyska.
Tak.
Jak zjadł, to ogier, jak zjadła, to klacz.
Wiesz co? Wiesz co? Ty się chyba z koniem na łeb zamieniłaś.
Jak jesteś taka mądra, to powiedz, jak odróżnić płeć koni.
To jest bardzo proste. Bierzesz takiego giermka, najlepiej rudego, i stawiasz pod zad konia, takiego jak ten. I teraz uwaga. Najważniejsze. Jak kopnął, to ogier, jak kopnęła, to klacz.
Pewnie masz osła.
A mam siwy, szerokopasmowe podkowy, 4 poduszki na nim wożę, no. Bardzo młody wałach.
BMW?
Takie BMW wśród osłów.
To ten pan musi cię bardzo lubić, skoro ci takiego osła sprawił.
A lubi, lubi, nawet ostatnio powiedział, że jestem podobny do jego psa.
To chyba cię obraził.
No co to, on nie ma psa.
No jak to?
No, wszystko przejrzałem, przeleciałem, same suki. Zrób tak. Bierzesz konia nad głowę i warmiński przysiad. Chodź! Widzi pan? Ser?
No, jak dźwignął konia, to i z moją małżonką sobie poradzi.
Dźwignął konia. Da radę.
Bierzemy go, chwytaj, pętaj.
Konia pana, ja na osła, a ty za mną, wsiadaj.
Wsadzaj go na osło i jedziemy do majątku.
No dalej, dalej.
Jesteś w ciąży?
No tak, to chyba wspaniała wiadomość, prawda? No w końcu narodzi się ten, no, dziedzic. <laughs> Tak.
To wspaniała wiadomość?
Wspaniała. Congratulation i ja też.
Czy ojciec podniósł na mnie głowę?
Nie, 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 Ojcze, znowu! Tatuś miał na myśli, że jesteś dorosłą kobietą, masz 13 lat.
I brodę.
I wreszcie nadszedł ten dzień, żebyś stąd poszła, to znaczy wyszła za ten mąż.
To co, macie dla mnie tego chłopa czy nie?
Nie, no mamy, tak się składa, że mamy.
Mamy.
Tak.
Biorę.
Ale córeczko, nawet go nie ujrzałaś na swoje przecudne oczęta.
Co tam jest do oglądania? Chłopa mi się chce.
Hildziu, Hildziu, nam raczej chodzi o to, żebyś ty zrobiła na nim dobre wrażenie, to jest książę z dalekiego rodu.
Uciekajcie. Obcokrajowiec.